Do tego odcinka natchnął mnie Moron trzy K. Napisał, a gdzie pozytywne nowiny? To może najpierw wam opowiem, a potem opowiem wam o pomyśle. Zmieniło się logo po prostu na dziel się. Po prostu sobie wybrałem dowolne litery losowe. Napisało się dziel się. To się przesunęło w dół i tak zostanie, czyli to są dalej te pozytywne nowiny, które były. Po prostu zmieniłem, no to chyba też się zmieniłem, no nie? Czyli będą jakieś nowe rzeczy. W każdym razie taka uwaga i sobie tak pomyślałem, właściwie tak, no cóż, no jak się logo zmienia, to też mogę stworzyć nowy cykl. Nowy cykl Moron trzy K. Pomyślałem chwilę o nim i pomyślałem sobie też, że może bym miał nowy cykl. Na przykład nowości z prawa naturalnego. Numerowałbym sobie już te nowości. Bo tak, czy chcielibyście, żebym był zwolennikiem prawa naturalnego? Takim jednym z tych liderów, można powiedzieć, prawa naturalnego. No nie wiem, czy liderów, no w każdym razie udzielających się w prawie naturalnym, czyli ci z prawa naturalnego nagle by zaczęli przychodzić też do mnie, no nie? Bo na razie nie przychodzą, na razie raczej jest odwrotnie. A? <laughs> Raczej tutaj widzą, że się trzeba odsunąć od pana Rafała, to może ja bym się do nich przysunął. Właśnie, nowości z prawa naturalnego. Co by tam było? Właśnie. Co by tam było? Musiałbym się zaznajomić z tym najpierw. Może bym był takim propagandzistą prawa naturalnego, bo o to chodzi, no nie? Bo wszyscy ci z prawa naturalnego to oni są propagandzistami prawa naturalnego. Ja uważam, żebym trochę inaczej to propagował. Może mi się przecież pozmieniać w głowie przecież. No tak jak, wiecie, komu tam się świętemu pomieszało w głowie, tak jak zabijał chrześcijan, to potem był pierwszym zwolennikiem Jezusa. Załóżmy, że zabijam prawo naturalne, to teraz bym był pierwszym zwolennikiem prawa naturalnego i kto wie, może i bym pokonał pana Cichockiego, może bym był lepszy od pana Tadeusza, ale nie, nie, oczywiście nie mogę być lepszy, bo nie mogę być, po prostu z zasady, ponieważ tutaj bym chciał przegrać. No jakby to wyglądało? Pan Tadeusz zrobił taką fajną robotę oczywiście, a tutaj nagle ja kandyduję z panem Tadeuszem i wygrywam takie wybory prezydenckie. Oj, to mi by było wstyd bardzo. To musiałbym często chodzić do mojego mistrza, mojego mentora, pana Tadeusza, porady. Czyli polubiłbym się z panem Tadeuszem, słuchajcie, mielibyśmy wspólne zdjęcia, oglądalibyście nas, jak tak sobie rozmawiamy, spokojnie o prawie naturalnym, w marzeniach chyba to by było, tak to widzę. Chyba żebyśmy gadali, tak, tu trzeba zmienić, tu trzeba zrobić silne rządy, panie Rafale, silne rządy nie pan rób. Właśnie tak napisałem, że mają być silne rządy, a u pana czemu nie ma silnych rządów? Co jest z panem, panie Rafale? Jak ja bym był na pana miejscu, to bym już od razu wprowadził silne rządy i zobaczyłby pan. Aś pan to wygrał, panie Rafale, aleś pan to wygrał. No nie, ja bym, panie Tadeuszu, panie Tadeuszu, zostanie pan moim cichym doradcą. Właśnie tutaj pan Tadeusz, no nie mógłby być już prezydentem, mógłby zostać moim pierwszym doradcą na przykład. Fajnie by to wyglądało, <laughs> nie? Pomysłodawca jest pierwszym doradcą. Osoby, której się pokręciło w głowie, na pozytywne oczywiście, bo to jest pozytywne, tak?
Będziemy mieć to w przyszłości, już was mogę teraz zachęcać do prawa naturalnego i tutaj się nie śmieję wcale. Co mi tam, ale naprawdę co mi tam, naprawdę. Powiem wam, że jak tak sobie myślę, a wygrajcie sobie. Bardzo dobrze, ja na was będę głosował z prawa naturalnego, bo pomyślałem sobie tak. I tak tego nie będę... <laughs> e, tak, w każdym razie chodzi o to, żeby było to, co chcemy. Czyli wy chcecie wolności. No właśnie, ja też, tak. No właśnie, ja mam, wy macie, no właśnie. To jesteśmy zgodni, jesteśmy zgodni. Jesteśmy w prawie naturalnym, właśnie, o to chodziło. Ja jestem naturalny, wy jesteście naturalni. To wszystko jest na razie zgodne, widzicie, czyli pasuje do prawa naturalnego. Opowiadalibyśmy sobie o panu Cichockim, opowiadalibyśmy sobie o tych wszystkich dekretach. Ja bym umieszczał dekrety. Pamiętajcie, ilość dekretów w polskim internecie by dzięki mnie wzrosło. Byłyby też komentarze na temat tego wszystkiego, oczywiście, jak bardzo zachęcamy do tych dekretów. Omawiałbym wam te dekrety. Może by były jakieś spotkania, może ludzie by do mnie przychodzili. Rafciu, zrób audycję, zrób audycję z nami, zaproś nas do swojego programu o prawie naturalnym na przykład. Albo ja bym był na przykład zapraszany, widzicie, chętnie już, już by mnie nie wyrzucali z tego, bo teraz na razie to jest tak, że raczej ja się tam pojawiam, a po pewnym czasie to się audycja kończy, bo ja się pojawiłem, potem weszły jakieś tematy, oczywiście te takie, nie będziemy już o tych tematach mówić, tylko będziemy mówić o prawie naturalnym bardziej, no nie? Ja ich tam chyba rozpraszałem czy coś, nie wiem. W każdym razie ciśnienie im się podnosiło. Chodzi o to, żeby im ciśnienie spadało właśnie, więc jak się Rafał pojawia, to nagle jest taka błogość, spokój, taki spokój w rozmowie o prawie naturalnym, bo tutaj każdemu zapewnia się wolność wyrażenia swoich poglądów i pozyskiwania i rozpowszechniania informacji, tak. Cenzura prewencyjna środków społecznego przekazu oraz koncesjonowanie prasy są zakazane, tak. To na przykład mógłbym od tego zacząć, tak. To jest dobry pomysł właśnie, więc ja z prawa naturalnego mówię tak, słuchajcie, nie będziemy mieć cenzury. Haha, widzicie? I żadnych prewencyjnych środków społecznego przekazu. W naszym prawie naturalnym nikt nie będzie koncesjonował prasy. Nie, nie będziemy już koncesjonować prasy. To będzie tak zakazane, że każdemu się odechce tego robić. Naprawdę. Naprawdę. Co tam jeszcze? To teraz mam na ekranie, tak mi się właśnie włączyło, ale znajdę sobie jakiś inny tekst, na przykład, żeby wam pokazać, jak się zmieniłem. Dobra? Mogę? Tylko dajcie mi chwilę. No właśnie, to co tam szybko? Pan Tadeusz Cichocki i jego strona t cichocki kropka p l do narodu polskiego właśnie, spis treści, wstęp. Możecie sobie to otworzyć na komputerze, prześledzić. Właśnie, więc ja bym was zachęcał, czyli opowiadałbym wam, więc tak, powiedziałbym wam na przykład, że słuchajcie, jest taki stan faktyczny obecnej sytuacji w Polsce. Drodzy moi, bo nas przybywa w tym prawie naturalnym.
I teraz słuchajcie, mamy niekorzystny dla narodu polskiego partyjny system sprawowania władzy. Co wy na to? Oni mówią wszyscy tak, oczywiście, tak, tak. I on jest drogi, nieefektywny i szkodliwy, bym dodał. Tutaj czytam, bo ja to muszę promować. Właściwie najlepiej to jak ja bym chyba to przeczytał, to już by chyba mi nikt nic nie zarzucił. Jakbym to przeczytał, <laughs> naprawdę. W każdym razie, moi drodzy, z prawa naturalnego to jest strasznie, mamy stan faktyczny obecnej sytuacji. Po prostu on jest szkodliwy, widzicie? Szkodliwy jest. Będzie nam szkodził, będziemy uszkodzeni, uszkodliwieni, jesteśmy poszkodowani, bo to wszystko jest takie nieefektywne. Drożyzna, przede wszystkim drożyzna. Drożyzna będzie, już chyba tak będzie, chyba że my wygramy i właśnie o to chodzi. Ta drożyzna jest duża i to jest szkodliwe i nieefektywne. Tak. To już bym miał właściwie materiał na pierwszy materiał. Tak. Ta końcówka to by była moim pierwszym materiałem. Tutaj jestem ciekawy, jaka byłaby na przykład oglądalność i jakie byłyby komentarze. Jestem już z prawa naturalnego, to tak mogę już mówić jak ludzie z prawa naturalnego właśnie. I jeszcze zauważyłem, że jest bardzo niekorzystny dla naszego narodu polskiego system trójpodziału władzy. To też zauważyłem. Szczególnie sądownictwo, policja, prokuratura. W prokuraturze, sądownictwie to jest jedna wielka klika. Tam dopiero są, słuchajcie, interesy i my jak wygramy, a pan Tadeusz będzie prezydentem, jak wygra, bo wiadomo, nie będzie niekorzystnego partyjnego systemu sprawowania władzy. Nie będzie tego, dobra? Znaczy się, będzie policja, prokuratura też będzie, sądownictwo też będzie, tylko że to będzie już korzystne. Będziemy mieć bardzo korzystną, nie tylko troszkę korzystną, ale będziemy mieć bardzo korzystną sytuację sądowniczą. Będziemy już daleko po dalekiej reformie sądownictwa. Przesiejemy, słuchajcie, wszystkich sędziów. Powołamy sędziów pokoju. Sędziowie pokoju od razu zaczną pracę, tylko jeszcze nie wiadomo, kto będzie ich szkolił, ale myślę, że oni się sami już zgłoszą, to sami będą już wyszkoleni. No tak będzie, tak będzie, tak będzie. Chyba że przez pierwsze pięć lat będziemy szkolić tych naszych sędziów pokoju. W międzyczasie pan Tadeusz coś wymyśli. Sposób właśnie wie, jak osądzać wszystkich ludzi, bo pamiętajcie, że w tym momencie przestępców przybywa, więc no cóż, prawdopodobnie będzie tak, ci sędziowie pokoju nasi będą się uczyć na tych skazanych, prawda? Tak. Skorzystają ze starych struktur oczywiście, bo nowych jeszcze nie ma. Nie wiem jeszcze, jak zrobimy z tymi odwołaniami tych adwokatów, bo adwokaci tutaj, oni będą chcieli konkret, panie, konkret, tu ma być cała pewność. Mój klient mówi, że on chce całej pewności. Na razie czekam, panie sędzio pokoju. Gdzie ta cała pewność, proszę pana?
Ciało w świadomości czy świadomość w ciele, bo mój, mój klient, proszę pana, chce mieć całą pewność, czy na pewno te badania dobrze robicie? Na pewno robicie te dobrze badania i to jest takie prawomocne, to jest będzie silna władza, jak tak będziecie robić. Chciałby usłyszeć to mój klient, no nie? No i wtedy tutaj sędzia pokoju, bo to jest, pamiętajcie, już ten system, gdzie już jest bardzo sprawiedliwy i pan sędzia pokoju mówi z marszu, proszę pana, od razu mówię panu z całą pewnością, jak jest, jak będzie, jak było, proszę pana i te wszystkie inne rzeczy właśnie. I sędzia pokoju powiedział, że ciało jest świadomości i właściwie odkrył dla siebie wielką tajemnicę, że tak naprawdę od tego momentu on zrozumiał dużo więcej i nie może być sędzią w ogóle. I zorientował się, że właściwie sędziowanie to jest unieważnienie siebie, a nie tamtego kolegi, bo on właśnie, no cóż, no obronił się, prawda? Jakby się nie obronił, no to co? To to, to sama zasada przecież, no nie? To, to jest tylko więcej negatywności do puli, więc słuchajcie, na razie mamy niekorzystny dla narodu polskiego system. Właśnie to jest ten system niekorzystny. Będzie ten, który wam powiedziałem, znaczy to jest projekt, bo jeszcze go nie ma. To będzie korzystne już, korzystne bardzo. Ja tak myślę, że w prawie naturalnym my już powinniśmy kształcić sędziów pokoju. Panu Cichockiemu doradził, żeby zaczął kształcić sędziów pokoju. I żeby nam pokazał chociaż na jednym przykładzie, jak to się dzieje, no nie? Wzięlibyśmy taki stary system i nowy system. Czyli zrobilibyśmy tak, że tego samego osądzilibyśmy tradycyjną metodą i byśmy osądzili metodą prawa naturalnego. Tak, i potem byśmy na przykład mieli dwa uzasadnienia, dwa wyroki. Moglibyśmy też porozmawiać z sędziami i mm, tutaj zobaczylibyśmy, czy jest zgodność, czy niezgodność. To tak naprawdę mógłbym się zgłosić do takiego kandydata, który ukradł cukierek ze sklepu. Albo takie coś za pięćset złotych ukradł. A to już jest przestępstwo właśnie, to już jest przestępstwo, ja to sobie wziąłem. Ten pan od prawa naturalnego, nie wiem, jakby mu się wtedy mówiło, czy proszę pana, czy dobrodzieju, czy bylibyśmy karani za mówienie na ty na przykład, właśnie, czy wolno mówić na ty do pana sędziego? Słuchaj Grzesiu, dajże spokój już z tym normalnie. Normalnie ile do ciebie można mówić? Ma to sens czy nie ma, Grzesiu? No odpowiedz, Grzesiu. Właśnie. Grzesiu, no. <laughs> Czy na przykład za takie słowa bylibyśmy karani w prawie naturalnym? Powinniśmy mieć surowe społeczeństwo, to społeczeństwo wolnych ludzi, które traktuje siebie surowo bardzo i nie pozwala sobie na jakieś takie złodziejstwo sklepowe czy inne rzeczy. Nie pozwalamy sobie, bo my jesteśmy wolnymi ludźmi, proszę państwa. Tutaj jeszcze nie ustaliliśmy do końca, czy będziemy podwyższać te kary, czy obniżać kary, czy będziemy wypuszczać z więzień niektórych, a których będziemy wsadzać do więzień. I teraz jeszcze jedno pytanie, którego nie opracowaliśmy, bo pamiętajcie, że więzienia są zapełnione zawsze. Ludzie bardziej czekają na odbycie kary, tak. Także oni dostają bilet, zgłaszają się, bo się dopiero miejsce zwolniło, wcześniej się nie dało, no nie.
Właśnie, więc tutaj jeszcze pan Tadeusz nie ustalił, czy liczba więzień w Polsce wzrośnie, czy raczej nie ma sensu, bo będzie spadać. Czyli będziemy wycofywać więzienia z obrotu raczej, czy będziemy inwestować w to więziennictwo nasze. Ważny temat do poruszenia. Oczywiście my to już mamy opracowane jak będzie, tu już mamy gotowe deklaracje, tylko czekamy w tej chwili na zgodę prezydenta, bo pan Tadeusz napisał, że ma się mu udostępnić wszelkie środki, żeby on przeprowadził wybory. Pan prezydent powiedział, że oczywiście da mu te środki, wszelkie, wszelakie. Prezydent mówi, to dam ci jeszcze ludzi do tego, może do tych moich budynków sobie wejdźcie, z komputerów sobie skorzystajcie, takie rzeczy właśnie. Pan Tadeusz jeszcze nie podjął decyzji, właśnie w którą stronę pójść, czy raczej będzie korzystał już z tych urzędników państwowych jeszcze, czy będzie tworzył nowy zespół od podstaw, nowe budynki, security, zabezpieczenia, może Time Security by się udzieliło. Mają świetnych ochroniarzy do tego, bo oni będą jeszcze potrzebować ochroniarzy, pamiętajcie, bo tutaj jest nie byle co, to są wybory, pamiętajcie. Pan Tadeusz będzie miał środki na te wybory. Te wybory już będą przeprowadzone. Po tych wyborach zaczniemy wdychać świeżym powietrzem, powietrzem wolności, więc to będzie, można powiedzieć, pierwszy dzień wolności. Potem będzie drugi dzień wolności, trzeci dzień wolności, sto piąty dzień wolności, czwarte pokolenie Dnia Wolności. Zauważymy, że to jest najlepszy system, jaki właściwie ludzkość może wymyślić, jeżeli chodzi o prawo, prawda? Tak, tutaj tak naprawdę, słuchajcie, ja z panem Tadeuszem zauważyłem, że mówimy tym samym językiem, jeżeli chodzi o prawo. Porozmawialiśmy, że to jest prawdziwe prawo z panem Tadeuszem i mamy ten sam wspólny punkt z panem Tadeuszem. Bardzo się z tego cieszę. To jest ważna rzecz dla społeczeństwa. Jeżeli ktoś zapyta pana Tadeusza pisemnie jakkolwiek, panie Tadeuszu, ma pan prawo naturalne, tak? Pan jest tym takim guru naszym, panie Tadeuszu, prezydentem. To jakby mi pan powiedział, czy to jest prawdziwe prawo, tak, to pan Tadeusz od razu już wie, co to jest prawdziwe prawo. No nie? Możesz napisać, po co masz dzwonić, to on to wszystko wypisze. Podstawowe definicje, z których korzysta, to pan Tadeusz już ma przygotowane. Tutaj się nie ma co bać, bo to są definicje wolności, więc pan Tadeusz poprzebywał na wolności, poprzebywał, poprzebywał i ściągnął stamtąd informacje będąc. Napisał nam dekret. W pewnym sensie jest to dzieło sztuki ludzkości, bo jeżeli będziemy to mieć, to będziemy pierwszym narodem. Widzicie? Tak. Mieliśmy pierwszą konstytucję. Tacy uradowani byliśmy, tacy przeszczęśliwi. Pierwsza konstytucja w Polsce, a pan Tadeusz, gdyby żył w tamtych czasach, jakby był Niemcem, to by powiedział, że a my też zrobimy konstytucję, a, a Polacy poza ma to drudzy. A Niemcy mówią, to patrz, patrz, pan Tadeusz już, no Niemcem jest, nie? Pan Tadeusz mówi, a teraz zobaczcie, zobaczcie, dekret, dekret. Dekret jest nad konstytucją, więc kto jest pierwszy na świecie? My. Właśnie, wszyscy by przeszli na dekrety, cały świat i Polacy by się krótko cieszyli tą konstytucją. Tak, Ale na szczęście pan Tadeusz żyje właśnie teraz i odkrył właśnie nowe zjawisko, że dekret ma więcej mocy niż konstytucja. Tak, tak. I pan Tadeusz ma to przygotowane. Jeżeli byście go pytali o to, dlaczego tak uważa, czy to był jego pomysł właśnie i dlaczego w ten sposób to umieścił, a czy pan Tadeusz czasami to nie odwrócił, bo jak się to odwróci, to wtedy może się okazać, że to jest ta podstawa, która jest najbardziej chwiejna, na przykład ten dekret. Bo pan Tadeusz stwierdził, że konstytucja jest bardzo chwiejna. Ona była taka sztywna, sztywna, wydawała się, że nie do pokonania. Pan Tadeusz usiadł, pomyślał, mówi, ja to podważę tą konstytucję, ten główny filar, no nie? Pan Tadeusz wymyślił nam dekret i pan Tadeusz powiedział, że teraz dekretu się nie da podważyć. A dlaczego? Właśnie tutaj pan Tadeusz nam wyjaśnia, że nie poda się podważyć, bo on będzie miał silną władzę, silny aparat, a aparaty będzie miał wszystkie silne, które nie dopuszczą do takiej sytuacji, żeby ktokolwiek nie był wolny. Tak. O to chyba chodzi. Będzie walczył o naszą wolność. Czyli jeżeli już dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie ludzi wolnych, to pan Tadeusz powie, że jeszcze tutaj jest jeden procent. Będę walczył o waszą wolność. No nie. Tak to będzie działać. Do ostatniego człowieka ma być. Tutaj mają być wszyscy wolni, łącznie z panem Tadeuszem, który już jest. Już jest przed nami wolnym człowiekiem. Widzicie? No. Pierwszy odcinek mi się nagrał. No ale mówiłem z sensem przecież, tak? Nie mówiłem o tych moich pierdołach, drydymałach, bleblaniach. Bo ktoś mi tak zarzucił. Parę osób mi zarzuciło, że, że to jest jakieś takie właśnie w ich słowach. Nie było tych słów, widzicie, dzisiaj. Dzisiaj było bardzo konkretnie o prawie naturalnym. Opisałem wam tą przyszłość, która nas spotka. Właśnie to już ona jest za drzwiami, już puka do nas. Wystarczy tylko poczekać, kiedy prezydent zdecyduje się przekazać wszelkie środki panu Tadeuszowi na kampanię wyborczą. Pierwszą w Polsce kampanię wyborczą, która będzie uczciwa. To to chyba każdy będzie zachwycony. No, to będzie, to jest profesjonalna robota, powiem. Pierwsza profesjonalna kampania wyborcza to będzie. Niezależna od wszystkiego szpiegostwa i innych rzeczy. Nie będziemy już pracować elektronicznie, bo to elektronicznie, wiecie, jedno, <laughs> jedno się wprowadza, wychodzi drugie, bo to po kablu, po tym, po tamtym właśnie. Więc tutaj pan Tadeusz albo będzie inwestował w bardzo dobre środki komunikacji, czyli kurierami to będzie tylko szło wszystko. Wszystkie informacje dotyczące zmian, liczby, głosów i tak dalej, to będzie szło pisane z pieczątkami i w druku czerwonym, dwukolorowym, czarno-czerwonym. To będzie wszystko zweryfikowane tym razem.
Żaden obcy wróg nie wpląta się w nasze wybory i o to chodzi, widzicie, o to chodzi, a potem każdy będzie chciał mieć tak jak my i możemy sprzedawać im patenty i w jaki sposób można wybierać uczciwie. My już to mamy napisane, w jaki sposób wybiera się uczciwie, w jaki sposób zostać prezydentem uczciwie, na czym polega prezydentura, też jest opisane, na czym polega suweren, to pan Tadeusz też jasno wyjaśni. Tak. I pan Tadeusz, pan Tadeusz właśnie, pan Tadeusz. Pan Tadeusz, ekran mi zgasł, to sobie poczekajcie chwilę, dobra. Pan Tadeusz mówi, że niektóre efekty są wtórne. Są bardzo duże efekty wtórne, są nieuzasadnione w poziomie życia obywateli. Po prostu nikt nie potrafi uzasadnić dysproporcji w poziomie życia obywateli. Chyba tak to jest. Na razie nie mam kontaktu z panem Tadeuszem, ale to, co mi pozostaje, to czytać, czytać, czytać i czytać. Przeczytać wszystko. Na razie nie mam z kim się skonsultować wcale, a to wcale. Na razie nie ma żadnej literatury odnośnie prawa naturalnego. Moi drodzy obywatele, radźcie sobie sami na razie, dopóki nie będzie danej literatury propagandowej, jak myśleć o tym wszystkim. Na razie jest bardzo duże nieuzasadnione <laughs> dysproporcje w poziomie życia obywateli, ponieważ jeden zaczyna życie, drugi kończy życie. Ja to tak rozumiem. To jest nieuzasadnione właściwie. Dlaczego ktoś jest starszy, a ktoś jest młodszy? Bardzo dużo jest jeden starszy, a drugi jest młodszy. Tak. Poziom życia. Właśnie to jest poziom życia, to jest chyba ta bateria, no nie? O tym mówię. O tym mówi pan Tadeusz? Poziom życia, poziom życia, poziom życia. Pieniądze, tak. To są pieniądze. Pieniądze i one są bardzo duże u niektórych, a u niektórych to ich nie ma wcale. I pan Tadeusz mówi tak, że te bardzo duże nieuzasadnione dysproporcje on je uzasadnił, bo musiał je uzasadnić, żeby teraz już więcej tego nie robić. Bo jeżeli dalej masz nieuzasadnione, to byś dalej to robił. A jak już masz uzasadnione, to już mówisz, aha, już wiem dlaczego, skąd to się bierze. Wiem skąd to się bierze, ta hierarchiczność pieniędzy. Wiem. Wiem. Pan Tadeusz w tej naszej hierarchii będzie prezydentem hierarchicznym. Wtedy już stan faktyczny mu się zmieni, wam się zmieni, mnie się zmieni, wszystkim się pozmienia wszystko. Wszystko pamiętajcie, bo na tym polega zmiana. Bardzo dobra zmiana będzie. Jeszcze nie mamy haseł wyborczych, nie mamy tych wszystkich takich propagandowych rzeczy. Poza tym będziemy musieli mieć swoich propagandzistów, także od razu proszę mi tutaj w komentarzach pisać, kto by chciał zostać propagandzistą, ponieważ pan Tadeusz zauważył, że jeżeli władza ma być silna, niezależna, czyli odcięta, odcięta, tak, tak, tak on to zrozumiał, on będzie, no i to musiałbym do innej kartki jego tekstu zerknąć. Widzicie, nie przygotowałem się, po prostu ja to powinienem znać na pamięć. Powinienem znać to na pamięć właściwie.
No bo jak inaczej? To, to co ze mnie za obywatel prawa naturalnego, jeżeli ja cały czas z kartką chodzę? Pan Tadeusz już nie musi. Ma już w głowie. To jest jego myśl. Tak. Tutaj jest stan faktyczny taki, pan Tadeusz mówi w punkcie drugim, że brak zaufania Polaków do przedstawiciela władzy. I pan Tadeusz mówi, że od teraz to się zmieni. Teraz będziemy ufać władzy. Panu Tadeuszowi będziecie już ufać. Właściwie to już możecie zacząć mu ufać. Powinniście mu ufać, on ufa wam, wy ufacie jemu. Wtedy jest zaufanie Polaków do przedstawiciela władzy, a władza jest coraz silniejsza, bo na tym to polega. Pan Tadeusz jest mocnym, silnym prezydentem bardziej, jeżeli ufacie panu Tadeuszowi. Właśnie. Tak to działa, powiem wam. Czym jest zaufanie? Pan Tadeusz wie, czym jest zaufanie. Zaufanie jest bardzo ważną rzeczą, to wam powiem, tak. Na tym może skończę, czym jest zaufanie. Pan Tadeusz to napisze nam w słowniku, czym jest zaufanie, ponieważ wielu z nas, będąc w tych sądach, będziemy korzystać z tego słowa, mówić temu naszemu sędziemu ludu, że dlaczego pan mi nie ufa, proszę pana, panie sędzio nowy nasz, czemu pan mi nie ufa? Przecież prawdę mówię. Ten sędzia będzie musiał mówić, że proszę pana, ale nie ma pan dowodów na swoją prawdę, dlatego nie mam do pana zaufania. Co? Tylko dlatego, że ja nie mam dowodów, to pan mi ma nie ufać? Tak, tak, bo dowody to jest święta rzecz. Dowody. Pamiętajcie, że w naszym systemie dowody są najważniejsze. Masz mieć dowód na prawdę. Po prostu taki czarno-czerwony. Nie wiem, wy chyba mnie zabijecie chyba po tym materiale. Nie jesteście tacy. Właśnie. Chodzi o to, że jeszcze chciałem powiedzieć, to jest wolny głos. Wszyscy mamy wolny głos i nie ma czegoś takiego jak obrażanie tutaj. Jak ktoś kogoś obrazi, spróbuje chociaż wywołać presję na drugim człowieku, bo to jest wolny człowiek. Napiszę w komentarzu: Rafi, weź nie, albo nie mogę ciebie słuchać i takie różne rzeczy. W nowym systemie tego nie będzie. Nie będzie, bo tu ma być wolność. Jak mi tak będziecie pisać, słuchajcie, to ja wam będę w tym nowym systemie co chwilę pozwy robił sądowe, bo ja jestem wolnym człowiekiem. No i będę musiał cały czas, cały dzień spędzać w sądach z wami, dalej będąc tym wolnym człowiekiem, żeby udowadniać swoje prawdy przed sądem, bo ja wtedy dopiero mam dowody, więc pamiętajcie, że robię skany tego, co piszecie jeszcze w starym systemie. Nowy system przyjdzie, to ja was rozliczę. Na razie nie mogę. Chciałbym bardzo, właśnie nie mogę. Widzicie, do sądu mnie nie wpuszczają. W nowym systemie już będą mnie wpuszczać na policję, będę mógł rozmawiać z sędziami, będą zawsze mieli drzwi otwarte dla obywateli, też z komendantem będę mógł rozmawiać, oczywiście już nie będzie ten komendant. Ta cała góra nie będzie tą górą, tutaj będziemy musieli poznawać nowe imiona i nowe nazwiska naszych liderów, naszych przywódców, naszych ludzi, z którymi załatwialiśmy do tej pory interesy. Cała gospodarka będzie musiała poznać nowych ludzi, zmierzyć się z nimi, z poglądami prawa naturalnego.
Wiele się zmieni w naszym świecie, oczywiście z każdym dniem będziemy bardziej wolni w tym wszystkim. O to chodzi, o to chodzi, pamiętajcie. Kończąc może już, ja tylko drugi punkt omówiłem u pana Tadeusza. Brak zaufania Polaków do przedstawiciela władzy. No. Myślę, że was zachęciłem do systemu. Jestem z wami, z wami jestem. Będę głosował na pana Tadeusza. Bo na razie pan Andrzej nie odpisał mu, czy da mu te konieczne środki dla pana Tadeusza, żeby zorganizował nam nową zabawę w wybieranie siebie na naszych wspaniałych przywódców przyszłości. Tak. Powiem wam, że nie ma to jak mieć dobrego lidera w dobrym miejscu i w dobrym czasie. Także mogę wam powiedzieć, że naprawdę gdyby pan Tadeusz miał tak z dwadzieścia lat i pisał takie rzeczy, to na pewno nikt o nim by nie słyszał, bo powiedziałby sobie, kto to jest w ogóle. A jakby pan Tadeusz był zbyt stary, to wiecie, to jest energetyczna rzecz być takim prezydentem energetycznym, wszystko ogarniać, wszystko mieć pod kontrolą. To trzeba mieć niesamowitą głowę, żeby to wszystko kontrolowała. Pan Tadeusz mógłby być za stary na przykład. My byśmy to widzieli, chociaż że pan Tadeusz tak się nam przyłożył do tego wszystkiego, to moglibyśmy powiedzieć, e, za stary, ten jest młodszy, no to też się zna, no nie, taki bardziej życiowy, to właśnie tutaj pan Tadeusz mógłby mieć mniejsze szanse, więc pamiętajcie, żeby się nam pan Tadeusz nie zastarzał. Może byśmy go wybrali jako pierwszego, po prostu wybierzmy go jako pierwszego, pomimo że będzie dwóch czy trzech kandydatów, to jest wolność i tutaj zawsze możemy się umówić. W hołdzie dla pana Tadeusza, to panie Tadeuszu, jak pan to wszystko do nas zrobił, to bądź pan już pierwszy. Właśnie, tutaj trzeba by też namówić tych kandydatów, żeby nie rywalizowali w tym prawie naturalnym z innymi kandydatami, bo pamiętajcie, że tutaj na prezydenta to jest kandydat prawa naturalnego na kandydata prawa naturalnego i pamiętajcie, że wszyscy jesteśmy w jednej partii już, tak? Tak to się już porobiło? Czy będą systemy partyjne, czy będzie lewica, lewica w prawie naturalnym i prawica w prawie naturalnym. To też jest właśnie jeszcze nierozpoznane przez pana Tadeusza, ale pan Tadeusz coś z tym będzie musiał zrobić. Właśnie. Sobie poradzi, ponieważ ostatnio w komentarzu chyba Miłosz mi napisał, nie? Miłosz, napisałeś ty mi, że pan Tadeusz ma już wszystko opracowane tip-top, coś w tym stylu. <laughs> Właśnie, że to nie ma co się martwić, to wszystko dopracowane, tak. A jak nie Miłosz, to ktoś inny napisał dobrze. W każdym razie był taki komentarz, że ja nie wiem, o co mi chodziło, no jak ja byłem wtedy innym człowiekiem. Ja byłem wtedy innym człowiekiem, musicie mi wybaczyć. Byłem innym człowiekiem, zaspany byłem jakiś. W ciemnej dolinie, ciemniej od was, bo wy byście byli pierwsi w ciemnej dolinie, jaśniej, a ja myślałem, że ja jestem taki też jasny jak wy. Tu się okazało, że ja poszedłem ciemną doliną. Naprawdę. Pogubiłem się chyba w tym wszystkim. Wiecie, to co miało dla mnie sens, tak się fajnie układało, to się okazało, że to się tak nie powinno układać. To się tak w ogóle nie robi. W ogóle miałem zupełnie inne pomysły, inną ideę i mój system logiki wygenerował mi to, co mi wygenerował. Sorry, no teraz mi będzie generował prawo naturalne. Tak. Lepiej się z tym czuję, można powiedzieć, tak. Właściwie dobrze się teraz czuję, jak to mówię. Właśnie.
Powiem wam, że nieważne w co wierzysz, ważne czy dobrze się z tym czujesz. Tak. Kurde, znowu mówiłem po starym języku. Aj, sorki, sorki, to może ja kończę, dobra?
Jeśli nie możesz się w tym połapać, kiedyś ci wytłumaczę.
Confusing to you, I can maybe catch you up on it later. Probably see you
Do zobaczenia za trzy do pięciu lat. Przybij piątkę.
Jakżeś tam beczał, czarny baranie, czarny baranie, mek, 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 mościwy panie, mek, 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 mościwy panie.